Dzień dobry, proszę Państwa, rozpoczynamy dziś nowy cykl. Zwykłe, niezwykłe. Ciekawe miejsca na terenie gminy Serock. W ramach tego cyklu chciałem Państwu przedstawić miejsca, obok których Państwo przechodzicie, przejeżdżacie. Miejsca niepozorne, miejsca, na które być może Państwo nie zwracacie uwagi, a mają ciekawą, bogatą historię. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył ciekawego wału, a jego historia zaczyna się tutaj. Jestem w tej chwili w bardzo blisko fosy, obok umocnienia dużego, czyli fortu w Zegrzu. Fort ten powstał w ostatnich latach dziewiętnastego wieku, właściwie przed rokiem tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym. Ma powierzchnię trzydzieści osiem hektarów, a jego obwód to prawie dwa kilometry i siedemset metrów. Wał rozpoczynał się tutaj, przy kaponierze, która była w szyi fortu. Wał i fosa przechodziły na drugą stronę dzisiejszej drogi krajowej. Tak mniej więcej w tym miejscu, które Państwo widzą za moimi plecami, był most, który był na fosie. Most prawdopodobnie był żelazny i prawdopodobnie był zwodzony. Wał, o którym dzisiaj Państwu opowiadam, łączy dwa forty w Zegrzu. Fort Mały i Fort Duży. Przebiega wzdłuż dzisiejszej ulicy Juzistek. Ma długość tysiąc dwieście metrów. Jestem w tej chwili w suchej fosie łączącej oba forty. W pobliżu biura przepustek jednostki wojskowej, tuż przy parkingu, który tam się znajduje. I zaraz na początku ciekawostka. Kilka metrów poniżej korony wału znajduje się wejście do tunelu. No może nie do tunelu, gdyż jest to zwyczajny kanał odwadniający. Kanał ten przebiega pod wałem, pod szosą międzyforteczną, dzisiejszą ulicę Juzistek, i po drugiej stronie, na samym końcu w rowie, była kratka, którą woda spływała do tego kanału, a potem do fosy. Wał był kleszczowo załamany. Znajdujemy się właśnie w tym, w tym miejscu, gdzie następuje zakręt tego wału.
Wał był broniony przez piechotę, czyli przez żołnierzy, którzy leżeli na nim z karabinami. Ale jest jedno miejsce właśnie tutaj, na tym załamaniu wału, w którym, miejsce, w którym umieszczano działa. Tu właśnie jeszcze do dzisiaj został taki głęboki lej po miejscu, gdzie kiedyś stały działa. A to drugie podobne miejsce. Około stu metrów od miejsca, gdzie były umieszczone kiedyś działa, w fosie rośnie piękny, ogromny jesion. A tuż obok niespodzianka. Cztery słupy. Słupy zostały wykonane z betonu, więc należy się domyślać, że zostały wbudowane w tamtym czasie, kiedy powstawała twierdza, kiedy powstawały forty. Ale naprawdę trudno dociec, dlaczego akurat tu się znalazły, jakie było ich przeznaczenie. Może były tu kiedyś jakieś bramy, jakaś droga komunikacyjna między fortami, która biegła dołem fosy. Trudno powiedzieć. W pewnym momencie wał ma dosyć sporą przerwę. Przerwa ta nie została zrobiona w ostatnim okresie. Była już w czasach carskich, co widać na mapach. Z tej przerwy wiodły dwie drogi w kierunku Borowej Góry. Wał kończy się w pobliżu umocnienia małego, mniejszego fortu w Zegrzu. Na koronie tego wału międzyfortecznego postawiono ogrodzenie z drutu kolczastego, częściowo z cegły. Za tym ogrodzeniem znajduje się strzelnica. Strzelnica, którą wybudowali Niemcy w czasie drugiej wojny światowej.
Zaadoptowali po prostu fosę, poszerzyli ją trochę, wykorzystali też ten wał forteczny. Strzelnica istnieje tam do dzisiaj, z tym, że nie jest wykorzystywana do strzelania amunicją bojową. Wał zachował się do dzisiejszych czasów w prawie niezmienionej postaci. Jest tylko jedna przerwa tam, gdzie jest parking przy biurze przepustek jednostki. Tam tego wału kawałeczek brakuje. Poza tym jest w całości. To bardzo ciekawe miejsce. Odwiedźcie je Państwo kiedyś, przejeżdżając, będąc tutaj przy okazji. Obejrzyjcie te miejsca, które Państwu pokazywałem. Dziękuję za uwagę.